Dzisiaj mamy numerek dwudziesty szósty. Wow! Niestety się zbliżamy do ostatniego odcinka z przebojów polskiego internetu, ale jeszcze nie jesteśmy. No to teraz będziecie mieli numerek dwudziesty szósty przebojów polskiego internetu. Hejka. Już powiedziałem, co ja miałem powiedzieć, no to zaczynajmy.
Jedź mnie, bo cię pierdolę parasolką.
Gdzie pana ta satelita naprowadza? Z czego ona jest?
Nie, to jest taka satelita, która wysyła tajne wiadomości do rządu o tobie. Szybko, weźcie swoje czapki metalowe i się chrońcie przed rządem, bo oni tam umią wasze mózgi tak czytać, no.
Nie da się całkowicie ominąć pana Ramotowskiego.
Wejdź mnie, bo przypierdolę. Komuś nerwy puszczą za ich postępowanie.
Awantura toczy się o sześć metrów kwadratowych.
Ty, Henryka, dlaczego dotykasz swoje kwiatki? To już nie są twoje. To już są moje. To tak naprawdę są satelity, nie kwiatki.
Nie myślę, że to nie jest pan. Cztery lata wywłaszczają mnie. To takie sąsiadzi zadowolony są.
Nikogo to nie obchodzi, zobaczmy walkę.
Proszę panią, ta kobieta zmarła.
A dlaczego? Kosmici przyjechali, no bo zobaczyli tą satelitę. No i dla, dla, dlatego. YouTube to był żarcik, okej? To nie jest fajne, że ktoś umarł, okej? Okej. Nie kasujcie tego filmika, no bo po co?
To o... Po co pazury wyciągasz?
Co?
Ty prędzej wyciągasz. Ty prędzej wyciągasz.
Jedziesz co zrobić?
Kamieniem zęby.
O! Kot. Albo lis, albo pies, albo żółw.
Zrób jej! Zrób jej zaraz! Zrób jej! Zrób jej! Podnieś, zrób jej!
Wyjdź mnie.
Zrób jej!
Wyjdź mnie.
W tej walce było więcej akcji niż w Jake Paul vs Ben Askren.
To zrób jej!
Wyjdź mnie, bo
Kiedy ona, kiedy ona się rzuca?
Wyjdź.
Weź się stąd, kiedy nie, nie nadajesz!
Wyjdź mnie.
Weź się stąd!
Wyjdź ją.
Weź się stąd!
Bo prawdy nie chcesz słuchać.
Masz taka
Prawdy nie chcesz
Masz taka
Ty nie chcesz słuchać prawdy? COVID to takie, takie coś. To rząd zrobił, żeby ludzi... Tak,
Ty nie chcesz słuchać prawdy!
Tak, ty nie chcesz Usuń szatanowi!
Tak. Dzieciaka mego prowadzili umarłego, to ty powiedziałaś, że jeden zdechł, jeden został. Zobacz, śmieją się z ciebie wszyscy.
Tak, sobie się śmieją.
Z ciebie wszyscy No.
A czemu tu przyszłaś? Wiesz, zabierz ją, zabierz
No zabierz ją, zabierz no! Już! A gdzie do doktora jakiegoś tam? Serio, ja nie wiem, dlaczego ja to przed chwilą powiedziałem, ale już powiedziałem, no to nieważne.
Chwili mów nie normalnie.
Mówię do ciebie całkiem normalnie.
No.
A teraz mówię jak z reklamy, bo jestem bardzo zajebisty.
Ja bym chciał mieć taki głos. E, spróbuję! A teraz mówię jak z reklamy, bo jestem bardzo zajebisty. Udał mi się ten głos lektora, czy nie? Chyba nie. A teraz mówię jak z reklamy, bo jestem bardzo zajebisty.
Witamy w reklamie Audio Z.
Dobre!
Jego głos jest dobry, haha.
Profesjonalne usługi budowlane. Oto prac...
Kowi pokaż, a nie kurwa, żebyś ten nie odjebał.
No właśnie, Mietek to musi zobaczyć. Mietek wszystko musi zobaczyć. Mietek to jest legendą. Mietek. Mietkowi trzeba ten filmik pokazać.
Na YouTube wstawimy.
I wtedy Mietek sobie będzie to mógł oglądać. Jak my wszyscy.
Kolega właśnie tutaj tynkuje. Szczęściem od Boga, że, że to tylko raptem dwa metry kwadratowe. Ale nieważny sprzęt. Ważny jest człowiek.
Czy to robi jak wszyscy ludzie, czy to robi profesjonalnie? Bo jak to ma być filmik, że on to robi lepiej, no to ja nie wiem, co on tam robi.
Ach, jak on to profesjonalnie robi. Pyk, pyk. Piwo mu przeszkadza. Oj, oj, niedobrze.
Jak wy to też tak oglądacie, no to super. Bo ja tak oglądam.
Janek, ty to potrafisz.
Tak, Janek, ty to potrafisz. Osoba, która dała ci tą pracę w tym domu, powinna ci bardzo dużo zapłacić za to coś. No bo Janek to potrafi.
Dzień dobry. Witam pana motocyklistę. Dzień dobry. Sierżant Toszek, Wydział Ruchu Drogowego Elbląg, proszę pana. Czy to jest rower?
No nie wiem, myślałem, że to mogę wstać.
Proszę pana, to jest chodnik.
Co? Czy to jest chodnik? Nie, nie, czy to jest rower? Czy to jest rower? Nie, to jest chodnik. Ale to nie był rower ani chodnik, ale tam był chodnik. W takich sytuacjach się dzwoni do detektywa i on ci powie, co tutaj się kurwa działo.
Siemano Łukasz, słuchajcie, jest taka sytuacja. Ja tu sobie śpię, śpię, a tu czaisz bazę, kurna, jakieś Rumuny, pięciu Rumunów, kurwa, przyszło tutaj pod ten, pod blok i na jakichś kurna tubach napierdalają.
Jaki ty masz z tym problem? Nie dają ci spać, o nie, i cię zapłać.
Proszę, nie chcę, nie wiem czy słyszycie, ale sobie zobaczcie. Kurwa, o, tam stoją. Tam taki, no pojebani jacyś.
Tak naprawdę ta muzyka jest bardzo zajebista. Dlaczego wy myślicie, że ten typ muzyki daję do Szpajchena? Ta muzyka jest fajna, śmieszna, nie słucham ją na co dzień, ale jest fajna, okej? Też jest z Borata, no to...
Okej.
No i co? I ja tu teraz im pokażę, prawda, mam tutaj kombo lampowe, bardzo dobre. I ich tutaj na dzielnicy trzeba zagłuszyć, bo Rumuni się tak rozwydrzyli ostatnimi czasy, że straszne rzeczy się dzieją.
A dlaczego ty ich tak musisz nazywać? Nazwij ich budzikami, no bo cię obudzili i cię to wnerwiło, a tak ich nie nazywaj, no bo nie chcę być skancelowany, okej? Hashtag cancel Marcelusiek, no bo on coś tam powiedział.
Będą mieć granie, kurna. Niech poczują, co to prawdziwy metal.
O kurwa. O. Niech mają, niech mają. O kurwa, już, już im głupio.
Ale wiecie co? Nie oglądniemy tego dalej. Oglądniemy to w megaliście przeboju. W ostatnim odcinku przebojów polskiego internetu, bo wtedy będziemy mieli dużo czasu. Chyba. Nie, on to nie zrobił, żeby być śmiesznym. To tak naprawdę szatan go przejmią i teraz on tak yy, zrobił. Normalnie to, to, to... To nie był człowiek, nie. Trzeba zadzwonić po Johna Konstantina. Bo ten dzieciak ma złe duchy w sobie. Naprawdę widać. No bo normalny człowiek by tak się nigdy nie ruszał.
Syneczku, tylko uważaj na przejściu przy szkole. Grozisz mi?
Tak, twoja matka ci grozi, ha ha ha. Ha, ha, ha.
Nie. Ela?
Nie, niestety.
Nie. Ale dlaczego? No, no. Ja byłem na tak, niech oni ci wytłumaczą.
Bo jestem rudy?
Nie, nie wiedzieliśmy o tym.
Nie, nie wiedzieliśmy.
Widzicie? Podli jesteście, podli. Tylko dlatego, że...
Nie! Nie!
Ale co cztery razy? Co cztery razy? Byłeś rudy? Co?
Rudy się nie dostał! Rudy się nie dostał.
Cztery razy Jaro! Mateusz!
Mateusz! Nie dostał się.
Ale oni myśli, że on przeszedł.
Myśl o mnie myśli, no Marcel, no, ej, ja to edytuję i ty takie pierdoły gadasz, weź się zamknij, kurde, co nie, weź.
No to daj mu to, co nie? Potem mu powiedz.
Stary! Kuba jest super, jest na tak, wszystko w porządku. Ela powiedziała, że mam dobre warunki głosowe. Ale no wiecie, dzięki Briana nie, ale on jest wiecie. No, pomagał mi z tekstem. Najważniejszy jest Kuba.
Czekaj, bo mamy następną kobietę, mamy następną kobietę, mamy następną kobietę.
Mamy następną kobietę, <laughs> to było fajne.
Kobieto, co to za nowa moda? O ósmej rano ludzie jedzą śniadanie, a nie ciastka.
Ale Belvita to jest jej śniadanie. Nie wiedziałeś?
Słoneczko, Belvita to jest zupełnie nowy sposób na śniadanie.
Co ty wiesz o śniadaniu?
Więcej od ciebie wygląda na to. Ale w tym samym czasie chyba nie, no bo ciastka na śniadanie? Co?
Belvita zawiera pełne ziarno, pięć zbóż, uwalnia węglowodany stopniowo przez cztery godziny, to energia na cały poranek. Belvita jest stworzona na śniadanie.
No, jak chcesz się odchudzać. No ale jak chcecie być strong muscle big man, jak ja jestem, to musicie zjeść całego kurczaka na śniadanie. I wtedy będziecie big strong muscle man. Tak jest. Ja nie mam takich dużych, ale będę miał, okej? Będę, będę. Z- Założę się o pięć złotych, że będę miał, okej?
Bardzo mądre to śniadanie.
Bardzo dobre.
Belwita. Pyszna na śniadanie.
Ja też bardzo lubię Belwitę, tylko nie na śniadanie.
Czy ty wiesz, kto to jest Usain Bolt?
Ja wiem, kto Usain Bolt jest. To mój kolega z szkoły.
O, wiem, kto to jest. I go lubię, bo cały czas patrzę, oglądam go, jak na olimpiadzie biega albo na mistrzostwo.
Powiem...
Co się działo z Górnikiem, że nie mógł ostatnio wygrać?
No, myślę, że mieliśmy źle
Siema, siema.
pasy, po prostu nam nie wychodziło i tyle, ale dobrze, że, że to jest poza nami.
Co się stanie z tym kogutem?
E, będę go zjadł. Myślę, że go sam gotuję, tak po afrykańsku i będę go, będę go zjadł.
<laughs> Widzicie, on też trenuje, żeby być takim dużym jak ja. Kurwa. Aha, okej, no to dobrze, że on robi, co on chce. No to ludziaki, przybiegliśmy do końca. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego filmika. To jak na razie to był Marcelusiek i dobranoc. Pa, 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 pa.